Siemanko, z tej strony dodo 321, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Na początek dwie ważne informacje. Kto jeszcze nie subskrybuje kanału, to niech to zrobi oraz zostawi łapeczkę w górę, jeśli ten film wam się spodoba, koniecznie. A druga informacja to jest taka, że będę najprawdopodobniej nagrywać w wakacje odcinki codziennie, chociaż to nie jest jeszcze pewne, ale tak myślę, bo to jest kolejny odcinek z codziennych odcinków, więc koniecznie zasubskrybujcie kanał, to jest paczka best of. Jakichś tam zawodników wrzuciłem z mojego klubu, musiałem zakupić tylko Artura za 7, za prawie 8 tysięcy. To nie będzie chyba jakiś długi odcinek, może nagram jakiś meczyk. Postaram się tak nie trząść. No i paczka best of leci. Tak jak była w ostatnim takim odcinku, nie chcemy Winter Refresha, dostajemy Winter Refresha. Flagę dostajemy Holandii, więc to jest EK 84. Nie na ten etap gry nie opłacało się niestety robić tego SBC, ponieważ no po prostu Ederson jest lepszy niż Ek, myślę, do SBC. Ake czy Eik, nie wiem, jak to się dokładnie czyta. No słabiutka paczka niestety, ale trudno. No, ta karta jest po prostu, myślę, ok. Po prostu ok, no. Zwyczajny środkowy obrońca, tak. Dobre tempo, dobry dribbling, dobre podania. Średnia obrona, średnia fizyczność, taki zwyczajny po prostu środkowy obrońca. Pewnie cena jego to jest, no właśnie, ale chociaż 50 tysięcy, więc... No chyba kosztu SBC nie zwraca niestety, ale... A, koniecznie zobaczcie na odcinek z dwoma kapitalnymi trafami, bo mało osób go obejrzało niestety. No i nie wiem, co to może być. Wiecie co, jeszcze zrobiłem dwóch rzadkich złotych piłkarzy 8-1+. Nie wiem, czy to będzie, ten odcinek będzie trwać 3 minuty, czy może jakiś meczyk nagram. Nie miałem zawodników w klubie, żeby wykonać SBC z dwoma rzadkimi złotymi 8-1+, więc zrobiłem SBC to drugie. Jeszcze tylko do miniaturki może dam, a bla bla bla. To, żeby zrobić sobie zdjęcie. O, dokładnie. Best of pierwszy rzut. Jest. Ok. No to Mamy tą paczkę, mam nadzieję, że będą ekrany w niej. Z SBC dzisiejsze nic nie było, więc może tu ekrany, ok. I bez walkoutu, ale zawsze się przyda do SBC, chociaż Hiszpania to tak się... O nie, Morata. Jeszcze nie. Bartra, zmiennokształtny mamy. Bartra zmiennokształtnego. Nie no, to jest oczywiście Borja Iglesias, po prostu Bartra miał zmiennokształtnego zawodnika na napastniku, ja też z tego samego klubu co Borja Iglesias, więc tak sobie zażartowałem. To w sumie ten Borja Iglesias jest i tak warty 8000, bo naprawdę się przydaje do łączenia do tego SBC właśnie co robiliśmy. A, jest jeszcze jedna sprawa. Wy to widzicie. Online draft. Doszedłem do drugiej rundy. I co jest ciekawe, ja przeszedłem tą drugą rundę. I jeden mecz po prostu <laughs> nie wiem, jak to powiedzieć, aż się zająkałem. Tym składem za Slimaniego wchodził Orsic Tots. Doszedłem do drugiej rundy. I teraz doszedłem tak naprawdę do trzeciej rundy, bo dwie wygrałem. Teraz możemy zagrać mecz w trzeciej rundzie. Nie wiem, jak to się stało, że ja taki słaby i doszedłem do trzeciej rundy draftu. Ale wow. No i jak zagram mecz, to zagram mecz, to wam pokażę. A jak nie, to do zobaczenia. Cześć. Wiecie co, to może zagramy sobie jednak meczyk w drafcie? Bo dlaczego nie? Za Slimaniego wchodzi ten. Orsic jest na ławce, jak widać. Orsic wchodzi na Slimaniego, Kent przesunięty zostaje na napad. Gattuso na wytyczne zostawaj z tyłu. Zapominam wytyczne. Gennaro Gattuso, zostawaj z tyłu, bo Sissoko po prostu ma myśliwego i naprawdę fajnie strzela. No bo patrzcie na tą statystykę. On widać, że równowaga może nie najlepsza, ale patrzcie, no wykończenie ma już więcej, siła strzału lepsza. Więc ten myśliwy tu daje dużo. Się dziwię, że on ma tak mało zwinności i równowagi, ale to nieważne. Zaczynamy, taka jest ławka, czasami może wejść sobie Ribery, jeszcze nie wpuściłem ani razu Millera, ani Gabriela Martinelliego. No i zobaczmy skład przeciwnika, trochę się cykam, no ale ja już wiem, że to przegram, to nie ma szans, żebym trzecią rundę przeszedł. Błagam. To jest skład naszego przeciwnika w drafcie. No taki średni. Najgorzej, wywaliło go z serwerów, a mi nie zaliczyło zwycięstwa, bo nie strzeliłem gola. No super. Nieźle, wyszukiwanie przeciwnika. Ale mu zaliczyło porażkę, to jest najważniejsze. Dobra.
Kurczę, ale to najgorsze jest to, że tamten mecz był do ugrania, nie? Okej. To jest dziwne. Pierwsza akcja tego meczu. Tutaj mamy nasz zespół David! No i świetna interwencja Hugo Lorisa. Ale jak widzicie, nasza pierwsza sytuacja. Przypominam, że to trzecia runda drafta. I tutaj Neymar, Zaha i jest gol. Strzelony przez przeciwnika. Nie dziwię się. Tutaj mamy znów Teordan, zespół przeciwnika i 45. minuta, wylew w obronie. Gdyby nie to, to naprawdę było, no Baresi tutaj orientacja naprawdę 200, Alisson też świetnie. Kolejna akcja mojego przeciwnika, no i Ryan Kent idealne zagranie do Neymara, no i 3-0. Ja już wiedziałem, że nic tu się nie wydarzy takiego, żebym mógł wygrać to spotkanie. Ale 56. minuta, Sissoko strzela na 3-1. Kolejna sytuacja, Youssef Atal jest zagranie Ryan Kent i mamy 3-2. 75. minuta, Orsic do Millera, Miller, Youssef Atal jest 3-3. Co za comeback, co za comeback w trzeciej rundzie draftu, przypominam. Niesamowity Ryan Kent, no i przeciwnik strzela w 78 minucie, tuż po mojej bramce, więc chyba kick-off glitch tu poszedł, chociaż nie wiem. I ostatnia akcja w tym meczu, już włączyłem wysoki pressing chyba. Tutaj Zaha i świetna interwencja Alissona. Niestety potem już nic się nie wydarzyło i przegraliśmy. Czy zasłużenie? No sami widzicie po statystykach, że no posiadanie piłki było po stronie przeciwnika, strzały podobne. Więc moim zdaniem ja jestem bardzo zadowolony z tego draftu. Zobaczmy jeszcze, jakie nagrody za... No naprawdę, patrzcie na te wyniki, no szok. Jak na mnie to jest szok po prostu. Ojej, co jest? Odbierz nagrodę, oczywiście. Odbieramy, no i zobaczmy, jakie paczuszki i Sports nam da. Duża złota paczka premium i złota paczka premium, czyli no nie wiem, czy ten draft się zwróci, chociaż to jest za żeton draft. Tutaj nic niestety nie ma. Jest to, proszę Państwa, niesamowity zawodnik Zinchenko. Może być jakiś jeszcze styl gry w środku, który zwróci, no nie wiem, no ta paczka jest pewnie warta jakieś 2-3 tysiące to wszystko, chociaż, no nie no, załóżmy, że się zwróciło 5 tysięcy, tak, z tego wszystkiego, można tak powiedzieć. Zobaczcie, snajper chodzi.
No, tak, dokładnie. 5000 może się z tego zwróciło, więc jeszcze 10 i draft nam się zwróci. Duża złota paczka premium, czyli zobaczmy, czy będą ekrany. Mam nadzieję, że tak, bo to wtedy nas o Jezu.
Pamiętajcie o subskrypcji kanału i łapce w górę.
Może CONMEBOL albo Headliner? Bo headlinery czasami mają takiego glitcha. No jest Cabrera, więc no chyba draft nam się nie zwróci. Przy dobrych wiatrach 8000 nam się tu może zwrócić, bo nie sądzę, żeby cokolwiek. Ale ja jestem zadowolony z tego drafta. Jeszcze strzelec. O, styl gry, boost do strzelania, to jest warte coś. I do tempa powinno też być coś warte 3000, więc no. Nie, 1000, haha, XD. Dobra. No tak średnio bym powiedział. W SBC już więcej nic nie mamy, ale zdobyliśmy 800 punktów. Niestety nic wielkiego tutaj to nam nie daje. Wiem, 15 poziom ogólnie jest Ibrahimowicz, letni żar, jest Kubo letni żar i chyba zrobię Ibrę. Oprócz tego, tej jego równowagi taka też świetna. Może nawet do składu wskoczy też z Kessim. Jak widzicie, wygrać dwa mecze Rivals to będzie easy. Składów.